Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami z auta. Miałam tego vloga zacząć, słuchajcie, rano jest godzina siedemnasta dwadzieścia dwa, ale stwierdziłam, że jeszcze nie jest za późno, żeby zacząć i przywitam się z wami teraz. No w końcu, słuchajcie, to już trzecie światła, na których stałam. Tak, czwarte, nie zdążyłam. Przede wszystkim, słuchajcie, zanim w ogóle przejdziemy do vloga, to bardzo wam dziękuję za taki pozytywny odbiór poprzedniego filmu. To tylko mnie utwierdza w przekonaniu, żeby otwierać się przed wami i gadać na takie właśnie tematy. Takie typowo w sumie babskie, bo widzę, że lubicie tego słuchać, to mnie bardzo cieszy. Napisało do mnie mnóstwo osób po tym odcinku i głównie pisałyście, pytając mnie o, o wszystkie te moje problemy wcześniej zdrowotne, ale też bardzo dużo osób napisało do mnie w kwestii mojej operacji oczu i w ogóle moich problemów ze wzrokiem. Bardzo, bardzo dużo z Was. Pewnie rozwinę ten temat, jak już będę po kolejnych badaniach i trochę Wam opowiem o mojej historii, jeżeli chodzi o wzrok. Historia sięga, słuchajcie, najmłodszych lat, jeżeli chodzi o oczy, bo ja tak naprawdę problemy ze wzrokiem miałam już jak miałam chyba siedem lat, ale wracając do filmu, słuchajcie, wczoraj w ogóle miałam nagrywać vloga, ale okazało się, że musimy przekładać gender reveal, także spędziłam cały poranek na telefonie i właśnie teraz mi się przypomniało, że muszę dzwonić jeszcze do Wiry. Zaraz to zrobię. Cały poranek, słuchajcie, spędziłam na telefonie, załatwiając to, żeby poprzekładać wszystko i niestety nie wszystko się udało, ale większość tak. I zdecydowałam w ogóle, że przekładamy. Słuchajcie, siedziałam wczoraj z Wirą na telefonie i sprawdzałyśmy każdą możliwą prognozę pogody. Prognozy pogody były po prostu jednoznaczne. W niedzielę, wtedy kiedy miał być gender reveal, będzie siedemnaście stopni. Będzie na sto procent deszcz. Tak pokazywała każda prognoza. Mieliśmy opcję, żeby przełożyć na sobotę, ale w sobotę też pokazywało deszcz, nie na sto procent, tylko chyba na siedemdziesiąt procent i było ciepło. Ale niestety ten deszcz pokrzyżowałby całe plany, ponieważ mamy dym, mamy takie... No mamy dużo takich dekoracji, które po prostu nadają się tylko do tego, żeby być w ogrodzie. I w ogóle całe przyjęcie będzie w ogrodzie i wszystko będzie zaaranżowane właśnie w ogrodzie. Więc stwierdziłam, że to żadna przyjemność będzie dla nas wszystkich siedzieć w ogrodzie przy siedemnastu stopniach i deszczu. No nie dałoby w ogóle rady tego zorganizować, jak byłby deszcz, bo nie dalibyśmy rady przenieść tego po prostu do środka. Szczególnie tych dymów i tych takich ogni, które będą, nie wiem jak to nazwać, jak zimne ognie, tylko takie, które wystrzelą w górę. Także słuchajcie, no już mamy to zapłacone i nie chciałam po prostu ryzykować, że to przyjedzie i nawet nie będzie można tego zamontować w danym miejscu, a no do domu się tego nie da przenieść i w ogóle jakby nie widzę tego w deszczu. Miałam jeszcze nadzieję, że ta pogoda się zmieni, wiecie jak to jest w Polsce, ale no jednak jak wszystkie prognozy <laughs> pokazywały, że będą burze, ponieważ nadchodzi Mika, jakiś front i akurat tego dnia w niedzielę było najgorzej, więc stwierdziłam, że nie ma co ryzykować i nie chcę się w ogóle też stresować, słuchajcie. O, zapomniałam!
Fuck, zapomniałam, widzicie? Ja powiem wam tak, mi się wciąż wyłącza mózg, ja o tylu rzeczach zapominam, jestem tak rozkojarzona. Jak sobie czegoś nie zapiszę i nie, nie, w ogóle nie nastawię przypomnienia w telefonie. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Fuck, teraz tam nie pojadę. Garderoba. Sobota. Dobra, pojadę tam jutro. Super, że jest czynny. Także wszystko przekładaliśmy na inny dzień. Miałam w ogóle taki stres, że goście nie będą mogli i tak dalej, ale finalnie wyszło, że właśnie więcej osób może w ogóle w, we wtorek, bo przyjęcie odbędzie się we wtorek, bo było sporo osób, które nie mogły w niedzielę z uwagi też na jakieś takie weekendowe wyjazdy i tak dalej. Także te osoby będą, więc bardzo się ucieszyłam. Udało nam się przełożyć wszystkich podwykonawców, wszystkie osoby w ogóle zaangażowane w ten dzień, oprócz dwóch rzeczy nie udało przesunąć. Pierwsza to tort i słodki stół, ale trudno, stwierdziłam, że musielibyśmy to wtedy przełożyć na dużo, dużo, dużo później, a nie chcę już czekać. Moja przyjaciółka zamówiła tort po prostu z innego miejsca. Zrezygnowaliśmy ze słodkiego stołu, takiego stricte, i niestety wypożyczyłam sobie sukienkę bardzo ładną na ten dzień i też muszę ją zwrócić, bo <laughs> miałam ją wypożyczoną do poniedziałku, już jest kolejna na nią rezerwacja, więc nie mamy sukienki i nie ma tortów. Znaczy tort chyba już jest, bo moja Ola go chyba zamówiła. Olga już zamówiła tort, także udało nam się z tego wyjść. No, Olga znalazła jakieś miejsce, które po prostu ekspresowo się tym zajęło. Już poprzekładaliśmy jedzenie, no wiecie, wszystko po prostu trzeba było przełożyć. Na szczęście robimy to w tygodniu, więc większość firm, która jest to zaangażowana, po prostu mogła. Najważniejsze, że goście mogą <laughs> i że będzie pogoda. Mam nadzieję, bo ja teraz mam taki stres, słuchajcie, że wchodzę cały czas na tę pogodę i patrzę i tylko tak, Boże, żeby tylko nie padało. No to jest niestety Polska. Polski klimat. Tutaj się pogody nie przewidzi. Teraz w ogóle pokazuje mi, że dzisiaj już będzie padać, ale to chyba jest niemożliwe. Jutro ma padać cały dzień, pojutrze ma padać cały dzień, w niedzielę i w poniedziałek ma padać. Boże, mam nadzieję, że we wtorek już nie będzie padać, ale chyba no bez jaj. W cztery dni chyba się wypada wszystko, co się miało wypadać i będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, wracam do domu, ponieważ byłam właśnie w biurze. Od rana mieliśmy taki mega y, aktywny, pracowity dzień. Teraz, słuchajcie, wracam, jestem mega głodna, wiem, że Juri mi zamówił wege sushi. Będę pierwszy raz w życiu próbowała w ogóle wege sushi, bo jeszcze wege sushi nie jadłam. Zamówiliśmy z Edamame wege sushi, podobno, vegan sushi, podobno jest pyszne. Także zobaczymy. I co? I zapraszam Was do oglądania, pokażę Wam moje zakupy. Zamówiłam sobie trochę rzeczy w H and M-ie, ponieważ, moi drodzy, zaplanowaliśmy wakacje i tak się strasznie cieszę i już no nie mogę się doczekać. Tak mi bardzo brakowało wyjazdów, więc nie mogę się już doczekać. Na początku lecimy w sierpniu, potem we wrześniu i z tego wrześniowego wyjazdu się cieszę najbardziej. Możecie się domyślać dlaczego. Także sobie powoli już kompletuję też jakieś rzeczy właśnie na wyjazd, ale zamówiłam sobie głównie takie rzeczy po prostu już bardziej ciążowe. Mam nadzieję, że jeszcze przyszła mi jedna paczka, to w ogóle pokażę Wam wszystko i zrobię Wam taki mały haul zakupowy. A tymczasem jadę do domku. Słuchajcie, zanim jeszcze sushi, to będziemy robić zdjęcie do kampanii i Juri ma wizję na to zdjęcie. Tutaj mamy lustro. Niesie kwiatka.
O tutaj.
Mysza, absolutnie, no ona cierpi, ta pachira, odsuwaj ją. Jurka, proszę.
Nie, mysza, nic jej się nie stanie. Tutaj.
Jezu, przepraszam cię, słoneczko moje.
Mysza.
Zrobiliśmy już pierwszą część zdjęcia i przyszło, <laughs> czy Juri zrobił, i przyszło moje wege sushi.
Zrobiliśmy.
Zaraz trochę zjem i będziemy kończyć pracę. Pierwszy raz jadłam wege sushi i szczerze mówiąc nie będę fanką wege sushi.
Pierwszy i ostatni.
Pierwszy i ostatni. No nie smakuje to jak sushi, no po prostu. Bardzo jest udziwnione. To jest dobre, ale to w ogóle nie smakuje jak sushi. To jest, są w ogóle nachosy z guacamole.
Jak ty chcesz teraz zrobić?
Cała ta reszta też szparagi. Dla mnie jest dużo dziwnych smaków. Ja lubię prosto jeść. <laughs> Więc to jest dla mnie jakieś dziwne. I jeszcze było strasznie drogie, droższe niż normalne sushi, więc nie zamówimy chyba już następnym razem. Po prostu poczekam, aż nie będę w ciąży i będę jadła znowu surową rybę.
Drogie, cholera.
Ja niestety, słuchajcie, nie lubię sushi tak bardzo spieczoną rybą. No lubię tylko z surową. Także poczekamy po ciąży. Jadę do twojego kumpla Antka. Tylko raz się widzieliście, ale innych kotów nie znasz.
Dwa razy się
<laughs> A nie, jeszcze znasz Maszkę, sorry. Także myślę, że mogę nazwać go twoim kumplem, tak? Misiu Pysiu, kolorowy, mój piękny. Chciałam wam pokazać jeszcze zanim wyjdę moją stylizację. Mój mąż w ogóle wygląda jak milion dolarów, a ja, uwaga, rozczochrany włos, klapki do skarpetek, znaczy skarpetki, może odwrotnie, nieważne. Ale ty, Jura, wyglądasz, muszę ci powiedzieć. Stylóweczka fajna, powiem ci.
Fajne, co?
Fajnie wyglądasz, fajnie, fajnie. Jedziemy do kota mojej mamy, ponieważ opiekujemy się nim. Antek ma, słuchajcie, piętnaście lat. To nie są już przelewki, to jest dorosły kocur. Podjechaliśmy już na miejsce. Zawsze jak tu jestem, to takie nam... I tobie też chyba się tak y, przypominają stare czasy, co? Wczoraj, słuchajcie, była u nas Emi i e, przyjechaliśmy właśnie wszyscy razem tutaj do mojej mamy nakarmić kota i posiedzieć z nim trochę. I Emi właśnie miała taki, Jezu, Ewa, pamiętam jak byliśmy takie małe tutaj i spędzałyśmy czas w tym mieszkaniu i taki miałyśmy throwback, fajnie. Takie no, wspominki nam się wzięło. Karmimy Antka, ja wam powiem, że jest godzina dwudziesta pierwsza dziesięć i ja mam taką ochotę już iść dzisiaj spać. Ten dzień był tak stresujący i tak po prostu się dużo dzisiaj wydarzyło. Taki mocno był wykańczający, wiecie, dzisiaj byłam też cały dzień bardzo na siebie zła. Zapomniałam o jednej rzeczy, o której powinnam była pamiętać i trochę miałam też stresu w związku z tym. Wybrnęłam z tej sytuacji, ale jestem jakaś strasznie roztrzepana w ciąży, co? I strasznie dziwnie jeżdżę samochodem.
No to prawda.
Dzięki Bogu w ogóle ten samochód sam hamuje w razie sytuacji jakichś awaryjnych i gdyby nie to, to bym dwa razy już komuś w dupę wjechała, wiesz?
No.
Bo się zamyśliłam. Czujecie? Dajcie znać, dziewczyny w ciąży, czy, czy też były się takie roztrzepane, rozkojarzone i się tak zamyślałyście, bo Juri ze mną nie mówi, że się nie da ze mną gadać, bo on się mnie o coś pyta, ja mu odpowiadam jedno zdanie i nagle przestaje mówić, bo, <laughs> bo zaczynam myśleć w ogóle o czymś innym.
Nie, w ogóle jest dramat po prostu.
On mówi, Ewa, no ale dokończ. A ja już nie wiem, o czym ja mówiłam. I cały czas zaczynam coś do niego mówić i nie kończę. Dobra, lecimy nakarmić piętnastoletniego Antka. Słuchajcie, mojej mamy kot to jest rasa leśny norweski. I to jest niesamowite, bo ten kot już ma tyle lat. On wygląda całkiem tak rzeźko, żwawo, nie? Nie wygląda na takiego starego kota.
To prawda.
Ciekawe, czy Bądżulek tyle dożyje. Chciałam wam powiedzieć, że Juri to jest straszne chamisko, naprawdę. On się na mnie patrzy i mówi do mnie: Jezu, ale masz stylówę. I tak pobiegł do przodu, jakby co, to nie jesteś moją żoną. Aaaa! Jezu!
Kur... Mysza, szybko otwieraj, to był szerszeń. Mam go na głowie?
Nie wiem.
Ja
Ale to już cię raz widziałem,
To było wielkie i czarne. Są pająki, Juri, szybko otwieraj mi, ja będę biegła. Jezu, zawsze tutaj, słuchajcie, na osiedlu mamy przy wejściu na klatkę, no jest pająk po prostu. I zawsze mnie to przeraża, szczególnie wieczorem. Jakoś wieczorem się bardziej ich boję niż w ciągu dnia. Szerszeń mnie zaatakował, a ty zdjęcie na Instagram dodajesz? Chamstwo. Pokaż się, jaki jesteś piękny. Pokaż się, jaki jesteś śliczny. Czy ty wyglądasz na piętnastoletniego kota?
No ani trochę.
Absolutnie. Przyznajcie szczerze, że nie wygląda na piętnaście lat. Trzyma się naprawdę dobrze. My sobie siedzimy na balkonie, lubimy z Jurim bardzo balkon mojej mamy. Fajnie tu jest, jeszcze wieje taki chłodny wiaterek w końcu, o Jezu. To ten front już idzie. <laughs> Ja już wyczuwam front Mika. Słyszysz to? Jakiś ork się strasznie wściekł. To jest front burzowy, front upałów.
Jaki upadł?
Upały burzowe.
Tak?
Tak, to jest front Mika, no. Ja, meteorolog, dwa dni czytam, jak tam pogoda w Polsce. Więc mogę się już wypowiedzieć. Ja nie wiem, my w tym samochodzie mamy po prostu drugi dom. Ja nawet mam tutaj kurtkę zimową, taki mam futerko. O! To zabierzemy do domu, bo to mi dała Paulina. To jest taka sukienka ładna. Tu mam jeszcze papier toaletowy, ręczniki, sukienki, poduszka, słuchajcie. Teraz jeszcze dołączyły tu miski, także to jest drugi dom. Nie uwierzycie, co się stało. A propos tego, że jestem roztrzepana, to przeszłam chyba samą siebie. Wyobraźcie sobie, że wychodziłam z domu. Nie, inaczej wam opowiem. Wracamy teraz do domu. Jesteśmy w samochodzie, zaparkowaliśmy jeszcze pod Żabką. Juri poszedł po wodę. I ja mówię tak, Juri, a ty masz klucz do domu? A Juri nie. Ja mówię, to ja zamykałam? On tak, no nie wiem, nie pamiętam. I zaczynamy szukać tego klucza. No i szukamy, szukamy, szukamy. Nie ma go w samochodzie. Ja mówię, może go zostawiliśmy u mamy. Juri mówi, nie no, to jest niemożliwe. Bądżulku. No i słuchajcie, Juri mówi tak, Ewa, ty zamykałaś na pewno ty. I ja już po prostu jak usłyszałam, że ja zamykałam, to mówię, Juri, to niewykluczone, że dom jest otwarty albo klucz jest w drzwiach. I wyobrażacie sobie, że klucz był w drzwiach po tamtej już stronie zewnętrznej. Czyli zamknęłam, ale nie wyjęłam kluczyka z drzwi. Także dziękujemy, że mamy kota obronnego w domu, który przypilnował mm, mieszkania, tak? Pilnowałeś mieszkania? No nie wiem, czy to czujecie, no zostawiłam chatę otwartą na jakąś godzinę i jeszcze klucz był w drzwiach. Dobrze, że mamy fajnych sąsiadów. <laughs> Pilnowałeś domu, tak. O Jezu, jak on się chce tulić. Zobaczcie, co on robi. Też jestem śpiąca. Bardzo. Ojejku, misiu. O Boże. Jak tu cię nie kochać, Benji, powiedz. Ostatnio sporo osób pod vlogiem napisało, czy drugi kot jeszcze istnieje. Słuchajcie, istnieje, tylko po prostu Szpilka. O, właśnie przyszła. Szpilka jest zupełnie inna niż Bengal. To są dwa koty z totalnie różnymi typami osobowości. Bengal jest jak pies. On po prostu przychodzi, on reaguje na I on przychodzi. Bengal jest jak pies, a Szpilka to jest typowy kot, który chodzi swoimi ścieżkami, który przychodzi wtedy, kiedy ma ochotę. Szpilka na przykład przychodzi do nas zawsze wieczorem. Ona przychodzi zawsze do nas wieczorem, wchodzi nam do łóżka, przytula się wtedy wieczorem i rano. Ale w ciągu dnia to, słuchajcie, często bywa tak, że my nawet nie wiemy, gdzie ona jest, bo ona potrafi na przykład cały dzień, nie wiem, schować się do jakiegoś pudełka w garderobie i tam po prostu spać. I śpi cały dzień i my się pytamy z Jurim, Jezu, czy ona w ogóle zjadła dzisiaj? My jej szukamy, bierzemy ją po prostu, żeby zjadła i się wody napiła, więc ona jest zupełnie innym po prostu kotem. Ona przychodzi wtedy, kiedy chce, lubi się bardzo przytulać, ale to nie jest taki, wiecie, kot po prostu przytulanka jak Bengal. Dlatego zdecydowanie mniej jest jej na filmach, bo po prostu no nie będę specjalnie, wiecie, chodzić i ją, i ją męczyć. Ona nie jest po prostu taka. Szanuję jej prywatność, o. I żeby nie było, Szpilka była taka od zawsze. Ona po prostu zawsze była takim kotkiem, takim malutkim, takim, wiecie, ona w ogóle jest taka komiczna czasami przez to, bo ona się gdzieś schowa, na przykład, nie wiem, ona jest na przykład śpi za telewizorem i my sobie coś oglądamy i nagle takie ucho albo oko jedno wystaje. Mysza, ja nie mogę mieć funkcji w domu klucznika. Ja nie mogę mieć teraz żadnych odpowiedzialnych zadań. Dzisiaj szef kuchni Ewa Pachulska serwuje na kolację pomidora, ogórka i awokado. Do tego oliwa z oliwek, sól, pieprz. Jestem szczęśliwa. No i tak się prezentuje moja kolacja. Zapomniałam skropić, albo Juri zapomniał, którejś z nas, awokado cytryną i trochę było takie, wiecie, musiałam sobie odkroić tą część. To jest trzyskładnikowa sałatka, no może trochę więcej, bo jeszcze jest sól, pieprz, oliwa z oliwek i kolendra. Kocham kolendrę. Dzisiaj w ogóle rozmawialiśmy o tym, że są osoby, którym kolendra smakuje zupełnie inaczej. To jest jakaś kwestia taka, wiecie, genetyczna. Mydliny smak? Ja na przykład uwielbiam, w ogóle uwielbiam wszystko, co jest zielone. I natkę pietruszki, i kolendrę, i bazylię, i miętę. Wszystko. Ale wiem, że są osoby, które właśnie za kolendrą nie przepadają. Taka kolacyjka na dziś. Ciepła woda, miód, cytryna. Co ty chcesz ode mnie? Dzień dobry, moi drodzy, kolejny dzień. Ja jeszcze w ogóle jestem w piżamce. Piję sobie dopiero wodę, posprzątałam, zaraz idę pod prysznic, zjem śniadanie, no i rozpoczynamy sobotę. No co? Głaskać? Mhm. On czekał, aż skończę sprzątać, tak? Dzięki, że mi nie przeszkadzałeś, jak sprzątałam. Dzięki, że poczekałeś, aż skończyłam. I teraz mam się zająć kotem, tak? Zresztą jak dziecko będzie spało, a ty będziesz się tak darł, to będziemy musieli o tym porozmawiać. Ja, słuchajcie, cały czas oglądam filmy na TikToku, jak Bengale się opiekują i pilnują dzieci. I jestem taka ciekawa, czy on też tak będzie. Ciekawa jestem bardzo, czy ty też tak będziesz, ale śpisz przy brzuchu za każdym razem. Przytula się do brzucha. W ogóle on potrafi usiąść obok mnie i tak się klapnąć, tak wiecie, przytulić łapką do brzucha. Także chyba będziesz pilnować, co? Chwileczkę, czy ty jesteś głodna? Czekajcie, dam im jeść. Ten kot jest niesamowity, bo on się sam bawi. I naprawdę on czasami nawet wręcz woli bawić się sam, niż jak ja się z nim bawię. Tylko bardzo lubię, jak mu to piórko gdzieś, wiecie, na przykład na drapak położę. Albo...
Zobaczcie, Jura wrócił i kupił mi takie piękne słoneczniki, bo zapamiętał, że wczoraj <laughs> przyjeżdżaliśmy obok jakiejś kwiaciarni, a moja Martyna kocha słoneczniki i powiedziałam, ale piękne słoneczniki, Martynie by się spodobały. Ale przepiękne są te. No, zobaczcie. Ślicznie wyglądają. Jeżeli chodzi o jedzenie, jak pewnie już zdążyliście zauważyć, jestem dosyć monotematyczna. <laughs> Dzisiaj na śniadanie zrobiłam sobie pomidora, ogórka, awokado, serek wiejski, sól, pieprz, no i gotowe. Jem sobie śniadanko i słuchajcie, zobaczcie, znalazłam takie buty, ponieważ potrzebuję takie błękitne klapki na gender reveal, bo mam różową sukienkę prawdopodobnie. Znaczy na pewno muszę mieć różową sukienkę, bo Yuri ma błękitną koszulę, więc stwierdziłam, że skoro Yuri jest na błękitno, to ja ubiorę się na różowo i do tego założę jakieś błękitne klapeczki. Podobają mi się bardzo te. Aczkolwiek te też są bardzo ładne. W ogóle bardzo ładne w Kazerze buty są. I są dosyć, słuchajcie, spore wyprzedaże, bo zobaczcie, skórzane klapki kosztują trzysta pięćdziesiąt, te kosztują jeszcze mniej, te kosztują dwieście sześćdziesiąt trzy złote. Ja akurat uważam, że buty no muszą być skórzane, no. Żeby się nóżka w lato nie pociła, żeby było wygodnie, żeby nic nie obcierało. Jedyne moje nieskórzne buty to są Easy, takie na lato, ale to jest w ogóle inny rodzaj. Inny rodzaj buta. Sprawdziłam sobie, słuchajcie, dostępność są Factory w Ursusie. Chyba się tam po prostu wybiorę. Zaraz sobie zobaczę jeszcze. W ogóle fajnie można sobie filtrować. Beżowy i może różowy. Jak nie lubicie chodzić po sklepach, tak jak ja, ja ostatnio bardzo nie lubię, to polecam wam po prostu wszystko sprawdzać na stronach, dostępność w sklepie i jechać tam, gdzie na pewno wiecie, że to jest. Jedziemy po klapki. Jesteśmy właśnie w drodze do Factory. Mam właściwie już buty wybrane, tylko przymierzę i zdecyduję, czy kremowe, czy błękitne. Yy, I, i tyle.
Jaki to sklep?
W ogóle, słuchajcie, zrobiłam zamówienie w H and M-ie i jedną przesyłkę zamówiłam kurierem do domu, a drugą zamówiłam do sklepu. Stwierdziłam, że będzie szybciej, a chciałam, żeby przyszły rzeczy dla Jurija. I wyobraźcie sobie, że ta przesyłka kurierem przyszła, a przesyłka do sklepu nie. Także mam jeszcze nadzieję, że przyjdzie, bo tam jest koszula dla Jurija na naszą imprezkę. Wrócę do domu, słuchajcie, i domontuję już film i dodam dla was film, także zakupy moje z H and M pokażę wam w kolejnym vlogu, bo jeszcze dzisiaj, mimo tego, że jest sobota, mam trochę jeszcze do zrobienia, więc chciałabym już ten film po prostu dla was dodać. Szczerze mówiąc, to miałam nadzieję, że będzie padać, bo przełożyłam gender reveal, chciałam tylko powiedzieć, ale jest dzisiaj naprawdę beznadziejna pogoda, już kropić zaczyna i są mega chmury i jest dwadzieścia stopni, jutro ma być jeszcze gorzej, także dobrze się stało, że przełożyliśmy. To są buty, które wzięłam przez internet i muszę wam powiedzieć, że są mega wygodne, bardzo fajna taka cieniutka skórka. Wracamy już do domu, podjedziemy tylko jeszcze po jedzonko, bo zamówiliśmy sobie e, obiad. I kupiłam torebkę, okulary i buty. <laughs> Także trochę więcej niż planowałam, ale bardzo mi się spodobała ta torebka, a okulary pasowały do butów. Także niezależnie od sukienki, chociaż okulary będą pasowały do butów. Liczę na słońce tego dnia, moi drodzy. Dzisiaj tak pada deszcz. Jeżeli dzisiaj jest taka pogoda, to podejrzewam, że jutro będzie jeszcze gorzej. Zresztą pokazuję, że w poniedziałek też będzie źle. Mam nadzieję, że wtorek będzie już piękny, już się pada, przejdzie już ta mika. Wracamy do domu, zjem I pokażę wam, co kupiliśmy. Zamówiliśmy sobie keto burgery ze zdrowej krowy. Bardzo lubimy to miejsce. Sprawdzamy, czy dobre, ale wyglądają mega dobrze. Jajko sadzone, tu jest awokado, wszystko co lubię.
No już prawda.
Pyszniutki był ten burger, muszę wam powiedzieć. O Jezu, kichnę?
Ojej.
Nie, jednak nie. Kupiłam te buty. Stwierdziłam, że one mi się przydadzą nie tylko na gender reveal, do różowej sukienki, ale ogólnie po prostu bardzo mi się one spodobały. Troszeczkę myślałam, że będą miały inny kolor, ale w sumie ten też jest bardzo ładny. Wygodne, bardzo taka mięciutka skórka, naprawdę fajne. I słuchajcie, kupiłam takie okulary. One mają filtry i wyglądają całkiem nawet porządnie, a bardzo mi się spodobały te szkła, że są takie błękitne i fajnie to wygląda razem z tymi okula- z tymi butami. Więc tak założyłam i stwierdziłam, dobra, wezmę, zobaczymy, jak się będą nosić, ale Juri kiedyś miał okulary z Kazara. Byłeś bardzo zadowolony w ogóle z tych okularów. dwieście chyba czterdzieści dziewięć złotych kosztowały klapki, okulary były przecenione chyba z dwustu na sto. Klapki też były w ogóle przecenione, kosztowały wcześniej czterysta coś. I kupiłam torebkę, w której się zakochałam. Brakowało mi po prostu takiej torebki, słuchajcie, na jakieś wyjście, ym, takiej innej. Mam same takie klasyczne i ta mi się bardzo spodobała. Ona wygląda na żywo o wiele ładniej niż w kamerze. Właśnie teraz widzę, że ym, przykłamuje mi kamera kolory i ona się bardzo ładnie mieni w ogóle na żywo. I tutaj te paseczki też są skórzane. I słuchajcie, ona kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, też była, wszystko kupiłam generalnie na wyprzedaży. A w ogóle była jeszcze jakaś promocja, że przy...
Torebkę miałaś jakby za darmo.
Tak, że ta torebka w ogóle wyszła mnie za darmo, bo była jakaś promocja, że przy zakupie trzech rzeczy coś tam, jakiś rabat się nalicza i w sumie za te trzy rzeczy zapłaciłam trzysta sześćdziesiąt złotych, także uważam, że naprawdę fajnie, bo mam skórzane buty.
Twojej mordzie sobie.
Fajna torebeczka, podoba ci się? Także
Bedżurkowi brakuje troszeczkę na przykład chrupasków.
Misio, mokry cały, mył się. Idź do taty, jak jesteś taki mokry. Co do mnie przylazłeś? Idź szybko do ojca. Zobaczcie, no i właśnie to a propos tego, że to jest kotek pies. Ja zawsze chciałam sobie kupić okulary z takimi jasnymi szkłami, bo one są bardzo jasne, ale powiem wam, że szkoda mi było zawsze kasy, bo nie do końca to są dla mnie okulary takie, w których mogę na przykład cały dzień chodzić na słońcu. Bardziej do zdjęcia, czy coś takiego. Benji, musisz tu... Juri, zawołaj go jeszcze raz.
Benji.
Zaraz znowu do mnie przylezie. Ale chciałam mieć jedne takie jasne w swojej kolekcji. Także stwierdziłam, że y, to będzie optymalnie, bo one były naprawdę w fajnej cenie. Ja po prostu mam taki problem, słuchajcie, z tymi jasnymi okularami, że razi mnie i tak słońce i nie przepadam za takimi jasnymi okularami, ale fajnie się w nich wygląda, więc nawet do fotek czy coś. Spoko. No dobra, moi kochani, ja się będę teraz z wami żegnać. Zakupy z handlu pokażę wam już next time. Jutro może też będę nagrywać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Całuję was mocno. Polecam burgerka keto. Świetny był jeszcze jest w ogóle z bułką z awokado. Też jest świetny. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaki. Pa!